Wiele rzeczy widziałem na polach bitewnych Kresów. Pilot jest tam najgroźniejszym drapieżnikiem. Szybki i zwinny. Pełen gracji, ale zabójczy. Spostrzegawczy, sprytny, nieugięty. Piloci widzą świat inaczej. Strome ściany są dla nich narzędziem zasadzki. Piloci walczą inaczej. Wyćwiczeni w zwodniczych manewrach potrafią wywieść w pole nawet przeważające siły wroga. Ale to, co naprawdę odróżnia pilota od wszystkich trepów i maszyn na polu bitwy, to jego więź z Tytanem. Połączony z Tytanem może ustąpić tylko ogromnej przewadze liczebnej albo równemu sobie. Kresy są jedynym domem, jaki znam. Przez lata IMC niszczyło nasze ziemię. Odbierało nam zasoby, zatruwało i niszczyło nasze planety. Zabijało nas za każdą próbę oporu. Pomimo bitwy na Demeter i późniejszych zwycięstw, daleko jeszcze do pokonania IMC. Teraz służę jako strzelec w ruchu oporu i walczę o wolność Kresów. Jeszcze długa droga do zostania pilotem. Ale kiedy ten dzień nastąpi, mam nadzieję, że okaże się godny.
Do wszystkich pracowników. Operacja Pałac.
No to jazda, Cooper.
Niech to. Statek musiał zresetować kapsułę symulacyjną. Trzeba ją skalibrować.
Szalup 2,1. Wszystkie szalupy model 8
Wszystko gra, Cooper? Dobra, to zaczynamy. Sprawdźmy, ile udało ci się zapamiętać. Stawiam łącze neuronowe. To coś podobnego do połączenia z Tytanem. Aby się czegoś nauczyć, potrzebny jest odpowiedni nastrój. No tak, znacznie lepiej. Czas przyspieszyć. Włączam pakiet skokowy. Pakiety skokowe działają na zasadzie zmniejszonej stabilności. Gdy już pakiet dopasuje się do twoich ruchów, zwiększona mobilność stanie się czymś naturalnym. Piękne miejsce, prawda? Tak wspominam mój dom, harmonię. Tędy, schyl się. Prosty podwójny skok, podążaj za duchem. Od czasu bitwy odzyskaliśmy 1/4 obszaru Kresów. Ruch oporu jest teraz lepiej zorganizowany, bo dołączają do niego nowi ludzie. Ludzie tacy jak ja. W walce nic nie idzie zgodnie z planem. Musisz umieć korzystać z każdej broni, jaką znajdziesz. To tylko kilka rodzajów broni, z którymi miałem do czynienia. Ładuj broń. Aby zwiększyć precyzję, wykorzystaj celownik. Dobra, bądź ile chcesz, a potem jazda na tor przeszkód. Dobra, mam dziś dla ciebie nowy tor przeszkód. Czas wynosi 2 minuty. Zmieścisz się, przechodzisz dalej. Idź za duchem lub znajdź własną drogę. Najważniejsza jest równowaga. Prędkość jest istotna, wypada też trafiać do celu. Umiejętności definujemy na torze przeszkód, póki ich nie opanujemy. Nieźle, widzisz tę tablicę wyników? Pobiłeś rekord. Każdy ma swoje słabe i mocne strony, więc zrób to kilka razy z różnymi zestawami broni. Jeśli chcesz poprawić...
Sprawdzić wynik, spójrz na tablicę. Skoro się rozgrzałeś i chcesz prawdziwego wyzwania, możesz się ścigać z duchami innych pilotów. Ostrzegę cię jednak, piloci, którzy nagrali te duchy, są najlepsi w całym SRS. Jeśli ich pokonasz, to znaczy, że będzie z ciebie pilot. Możesz do woli korzystać z toru przeszkód. Kiedy skończysz, pokażę ci coś wyjątkowego. Masz już dość?
Jestem gotów przejść dalej.
Dobrze, to ci się spodoba. Czas na zapoznanie z drugą stroną pilotowania, z Tytanem. Wezwijmy jakiegoś.
Myślałem, że coś takiego wolno tylko pilotom.
To tylko symulacja, strzelcu. To nie dzieje się naprawdę. Ale najpierw przyda się trochę więcej miejsca. To mój partner, BT, klasa Vanguard. Własna technologia ruchu oporu. Pierwszy model Tytana, który zaprojektowaliśmy. Nie musieliśmy okradać IMC. Dalej, wezwij swojego pierwszego Tytana. Spójrz tam, w górę, tam jest. Dobra, strzelcu, przed nami chwila prawdy. Wyciągam cię.
Wyłączanie systemów drugorzędnych.
Cooper, gotuj się! Spokojnie, Cole. Daj mu chwilę. Dopiero co był w symulatorze. Wierz mi, będzie gotów. Tak jest.
Wszyscy na stanowiska. Konieczne ćwiczenia.
Mordują nas, a przynajmniej próbują. To była dobra sesja. W końcu się nauczysz. Zrobimy z ciebie pilota, młody. Ale nie dziś. Nie ma czasu.
Lastimoza. Ty skurczybyku, do zobaczenia.
Anderson. Zobaczymy dziś nową planetę, a może nawet na niej zginiemy. Widzimy się na dole, strzelcu. Powodzenia.
Won z tej kabiny, Cooper. Widzimy się w transportowcu.
Operacji Pałac! Tu dziewiąta flota ruchu oporu. Znaleźliśmy zasadzkę na planecie Tyfon. Zjazd podarł dane. Z lewej! Obrywamy! To nie jest zwyczajny kompleks badawczy. Tracimy wysokość. Powtarzam, tracimy wysokość. Podaj! Liban jest pod ostrzałem. Mają mnóstwo stanowisk obrony orbitalnej. Do dziewiątego! Opuścić statek! Powtarzam, opuścić statek! Do kapsuł ratunkowych! Spadamy! Spadamy! To statek James McCallum. Spadamy! Powtarzam, spadamy! Przygwoździli nas! Nie przebijemy się!
Kapsuła ratunkowa. Jednostka medyczna aktywowana. Pasażer. Strzelec Jack Cooper. Numer służbowy 20131. Stabilizacja. Podano 250 mg sasufentanylu. Uwaga! Objawy uboczne. Nudności, zawroty głowy, upośledzona motoryka.
Kapsuły strzeleckie! Zaraz tu będą bitwa! To strefa zrzutu? Nic nie widzę! Baza tu Borsuk 1-1, kompania Echo.
Tu kapitan Lastimosa. Znam twoją pozycję, zaraz tam będę.
Zdobyto Tytana IC.
Cooper, źle z tobą, czekaj! Możesz stracić przytomność, ale to cię ocuci.
Lastimosa, zbliżają się tytany. To łowcy Alfa.
Przyjąłem, BT. Tajemnicy. Uważaj, Cooper. BT, lecimy.
Mamy 18 godzin! 18 godzin, zanim Arka będzie gotowa do transportu! Ej, Richter! Zostaw te zwłoki, popaprańcu jeden. Robota czeka, tak? Nie płacą nam za usuwanie ciał, dobra? Chodźmy.
BT przekazuje dostęp nowemu pilotowi. Łączę <clears throat> Bravo Tango 7274. Cooper, weź mojego tytana. Weź mój hełm i pakiet skokowy. Żarty się skończyły. Opiekuj się nim.
Tu kapitan Small z trzeciego pułku grenadierów do członków Teamu Polski. Przenosimy się do nadajnika IMC 771.
Pracujemy dla IMC, nie dla Bliska czy jego najemników.
To IMC decyduje, dla kogo pracujemy.
A ty co, medal chcesz dostać?
Nieważne, kto wydaje rozkazy. Blisk z najemnikami czy generał Marder. My, piechurzy, i tak dostaniemy ten sam. Ważne, żeby to ustrojstwo.
Sektorze jest jeszcze jakiś pilot!
Do wszystkich rebeliantów w okolicy. Znajdziemy was. Poddajcie się i złóżcie broń. Nie stawiajcie oporu.
Uwaga, z tyłu!
Będziemy strzelać bez ostrzeżenia do każdego uzbrojonego żołnierza lub oporu.
Do oporu! Uwaga, wrogi pilot!
Patrzyłem pilota tutaj! Ogień ciągły! Nasz dostał! Widzę pilota! Uwaga! Straciłem pilota. Widzimy coś? Nie, nie widzę celu. Czy ktoś jest...
Odłamkowe! Ktoś tu jest! Zero, pełna czujność. Mamy zabitych, ten pilot nas 10.
Do wszystkich członków ruchu oporu. Przypominam, że znajdujecie się na planecie Tyfon. Kontroluje ją IMC, ale poza obrębem naszych instalacji kręcą się dzikie zwierzęta.
Pancerza.
Nie panujemy nad...
Chcieliście coś zmienić.
Trzymacie status jeńca wojennego.
Wykazaliście się męstwem, dołączając do grona ludzi gotowych bronić wolności Grecji. Gdybyśmy się nie zjednoczyli, IMC wybiłoby nas co do jednego, bo taki jest ich plan. Statek James Macallan otrzymał rozkaz zniszczenia ośrodka badawczego IMC na planecie Tyfon.
Tam klasy Vanguard.
Niski poziom mocy. 2/3 mocy. Inicjowanie rdzenia danych. Układ optyczny aktywny. Ustawiam ostrość. Żyjesz, pilocie?
Tak. Kim jesteś?
Jestem BT-7274. Tytan klasy Vanguard SRS Korpus Łupieżców. Możesz mnie nazywać BT.
BT. Okej.
Moje systemy się uruchamiają. Trzecia bateria przyspieszyłaby proces. Zostanę tutaj.
Dopóki nie odzyskam mobilności, będę cię wspomagał przez radio.
Do rebeliantów. IMC gwarantuje bezpieczne przejście do miasta aniołów wszystkim, którzy złożą broń. Sugerujemy jak najszybciej oddać się w ręce ekip poszukiwawczych.
Pilocie, nie radzę oddawać się w ręce IMC. Analiza tonu głosu wskazuje, że kłamią.
Spokojnie, BT. Nigdzie się nie wybieram.
Zrozumiałem, ale zalecam przemieścić się. Oddziały ratunkowe IMC są niedaleko.
Nie zostawię cię tutaj.
Piloci muszą umieć manewrować w sytuacji, gdy nie są połączeni z Tytanem.
Zajmuje się niezrównanymi myśliwymi, elitarnymi najemnikami.
Pilocie. Przez zasadzkę znaleźliśmy się daleko od pierwotnego celu. Przebywamy na terenie wroga. Zachowaj ostrożność. Nie możemy długo tu zostać.
Jak długo służyłeś pod Lastimozą?
Kapitan Lastimoza połączył się ze mną 973 dni temu.
Przykra sprawa. Na pewno się zżyliście.
Był wybitnym pilotem i dobrym przyjacielem.
Wiemy, że wciąż przebywają tu członkowie ruchu oporu. Wszystkich was wyłapiemy. Wyjdźcie z ukrycia, póki możecie. Teren przeczesują ekipy poszukiwawcze IMC. Jeśli będziecie stawiać opór, zostaniecie uznani za bandytów i będziemy musieli was zabić.
Chyba coś widziałem, obserwujcie teren.
Pilocie, twój kombinezon ma możliwość maskowania. Dzięki temu przetrwasz trudne sytuacje.
Widzę go, tu jest! Podejrzany namiot.
Podobno bandycki plan, ale nie pozostaniemy.
Nie będziemy się ukrywać i czekać, aż po nas przyjdą. To my
BT, czyj to głos?
To dowódca Korpusu Łupieżców, jednostki ruchu oporu wchodzącej w skład SRS. Nazywa się Sarah Briggs.
Nie będziecie liczyli sami na siebie.
BT, czy na statku jest ktoś żywy?
Nie, skanery podają, że na pokładzie Jamesa Macallana nie ma oznak życia, ale wystrzelono 90% kapsuł ratunkowych. Zatem wciąż jest nadzieja.
W zamian za odrobinę bezpieczeństwa. Naszym obowiązkiem jest przywrócić im nadzieję i determinację, walcząc ramię w ramię, abyśmy wszyscy mogli wieść spokojne życie na Kretach i falach. Możecie liczyć na innych.
Ląd do oddziału ratunkowego Gamma. W pobliżu wraku Macallana znajduje się
Do wszystkich ocalałych żołnierzy ruchu oporu.
Pilocie, nasza pozycja jest zagrożona.
Poddajcie się w ręce władz. Chyba wolicie mieć do czynienia z naszą piechotą niż z tropicielami.
Te drony to zwiadowcy IMC. Posiłki wroga zaraz wyruszą. Musimy ukończyć tworzenie łącza neuronowego. Zamontuj ostatnią baterię. Pełna moc. Pilocie, musimy utworzyć łącze neuronowe, aby kontynuować. Wsiadaj, gdy będziesz gotowy.
W porządku.
Protokół pierwszy. Połączyć się z pilotem. Tworzę łącze neuronowe. Utworzono łącze pilot Tytan. Strzelec Jack Cooper potwierdzony jako tymczasowy pilot BT-7274. Protokół drugi. Wykonać misję. Mój rozkaz to kontynuować operację specjalną 217 i spotkać się z majorem Andersonem z SRS. Zbliżają się oddziały nieprzyjaciela. Protokół trzeci. Chronić pilota. Restartuję systemy krytyczne. Tarcza wirowa włączona. Tarcza wirowa wychwytuje nadlatujące naboje i rakiety. Zwolnij przycisk, aby cisnąć w przeciwnika schwytanymi przedmiotami.
Pilocie, wyrzutnia Akolita jest aktywna. Ta naramienna wyrzutnia namierza kilku wrogów naraz. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym więcej celów namierzysz. Łącze neuronowe gotowe. Sterowanie bronią główną i łącze motoryczne ustanowione. Pilocie, wykryto zrzut wrogiego tytana. Przygotuj się, będziemy musieli się przedrzeć.
Super, czyli wystarczy zabić paru bandziorów.
Zalecane jest przyjęcie pozytywnego nastawienia.
Tytan ruchu oporu, klimat BT 7274. Obrywam.
Tytan zniszczony. Dobra robota, pilocie. Nasza skuteczność bojowa wzrosła. Pilocie, w drodze są kolejne oddziały ratunkowe IMC. Jeśli chcemy przeżyć, musimy kontynuować naszą misję i dotrzeć do majora Andersona. Do tego czasu jesteśmy zdani na siebie. Zaznaczam pozycję. Trzeba się śpieszyć.